Witam. Dzisiaj zaprezentuję Wam modyfikację Too Many Items, więc miłego oglądania. Pierwsza, bardzo ważna rzecz. Uruchamiamy nasz ekwipunek i wciskamy literę O. I wtedy włącza nam się cały Too Many Items. Możemy w nim dodawać sobie itemki, usuwać je, zmienić na Creative Mode i też go wyłączyć. Włączyć deszcz i go wyłączyć. Włączyć początek dnia, włączyć popołudnie, włączyć początek nocy, czyli zachodzące słońce. I można dać noc. Źle ustawienia dałem. No i mamy noc. Ja daję na razie na początek dnia. Możemy zmienić z Peacefula na Easy, Normal oraz Hard. Ja na razie zostałem na Easy. Możemy zapisywać ekwipunek. Oto w taki sposób. Load i mamy ten ekwipunek. Jeszcze w Creative Mode nie mamy miksturek. Nie ma. Ale za to w Too Many Items możemy je znaleźć. No i to tyle. A więc wchodzimy w stronę podaną w opisie, zjeżdżamy w dół i klikamy Download for Minecraft 1.2.5. I teraz wyłączę nagrywanie i włączę, kiedy się pobierze. A więc wchodzimy w start, wpisujemy %appdata %. Wchodzimy w roaming, klikamy .minecraft, bin i otwieramy Minecraft jar za pomocą archiwizer WinRAR.
To samo robimy z Too Many Items. Przerzucamy pliki z Too Many Items do Minecraft Jar. Dajemy OK tam. I już mamy Too Many Items. Możemy wszystko zamknąć. Włączyć Minecrafta. I jak widać, wszystko działa. Nic nie crashuje. Można dodać itemki. Cześć.